Mój zawodowy los rozpoczyna się w 1991 roku, kiedy to skończyłem krakowską PWST na Wydziale Aktorskim. W tym samym roku dyrektor Tadeusz Bradecki zaprosił mnie na etat do Starego Teatru w Krakowie. W ciągu kilkunastu lat zagrałem tam mniejsze, większe role. Ostatnią był Czeladnik drugi w trzecim akcie według Szewców Witkacego w reżyserii Jerzego Jarockiego. Był to rok 2004. Przez 20 lat prowadziłem zajęcia w prywatnej krakowskiej szkole aktorskiej, z którą w lipcu tego roku definitywnie zakończyłem współpracę. Chcę zająć się tym, co jest moją pasją i zawodem. Aktorstwo, muzyka, reżyseria. Nie zagram w paradokumentach, sorry. W serialach, w filmach, jeśli będą interesujące, wyraziste role, poproszę. W 2015 roku podjąłem współpracę z Krakowskim Teatrem Komedia, gdzie wyreżyserowałem spektakl Mąż i Żona Aleksandra Fredry. Zaaranżowałem go muzycznie, zagrałem tam rolę hrabiego Alfreda oraz w nim zaśpiewałem. Te fragmenty z Męża i Żony są swoistą klamrą dla tego dema. Twarzy, jak mawiały krakowskie aktorusy, już się chyba dochlałem, więc dobrze byłoby, żeby się nie zapodziała w terenie. Nie pytałem, nie interesowałem się, jak długo, ile powinno trwać i jak się powinno robić takie demo. Zrobiłem to jak wszystko, co robię na estradzie, na scenie, przed kamerą, z pasją, od serca, od siebie. Chcę grać, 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 grać i kurwa jego mać. Kraków, 27 sierpnia 2018 roku. Aha, no, Maciej Luśnia. Miłego dnia.